Ok. Chlebek zaczynamy od... <coughs> Od zakwasu, jaki piękny. Aż, jak wino. Najlepiej zacząć robić to wieczorem dnia poprzedzającego dzień, w którym chcemy piec. Bierzemy zakwas do naczynia jakiegoś. Ja mam akurat takie. Może być jakiekolwiek inne. Może być bardziej płytkie. Bierzemy zakwas. Bierzemy wody trochę. Ja mam kranóweczkę akurat ze studni, ale jakakolwiek. Ja sobie słoiczek jeszcze do, doczyszczam. No, mniej więcej tam na oko. Troszeczkę to rozmieszamy i dodajemy mąki. Po to, żeby go troszkę rozhodować, podkarmić. Czyli robimy zaczyn. Dodajemy trochę mąki, na oko też tak mniej więcej, żeby mniej więcej uzyskać konsystencję takiej gęstej śmietany. Ilość tej mąki tak naprawdę nie ma znaczenia, czy jak będzie trochę więcej, czy trochę mniej, to i tak się wszystko uda. Jak jest dobry zakwas i w takim układzie właśnie zostawiając to na noc, to się nie może nie udać. Chyba że jest super wilgotno albo bardzo zimno i nie będzie chciał rosnąć, ale w końcu i tak wyro- wyrośnie, kiedy jest dobry, dobry zakwas. Jeszcze odrobinkę dodam delikatnie. Mogłoby tak już zostać, ale u mnie jest ciepło, to będzie rosło intensywnie. Da radę.
Ja mam takie, może być trochę rzadsze. Akurat zostawiam takie coś. I już, zostawiamy to do rana. Szmatką. I w zasadzie tutaj jest wystarczająco ciepło. Zostawiamy w ciepłym miejscu. Ja może... U mnie to jest bardzo żywe i mocne, więc może pokażę za godzinkę, czy tam za dwie, jak to sobie będzie powoli rosło. Dzięki. Jakieś trzy i pół godziny. Widać, że puchnie, że rośnie. Mhm. Mm. Jest w zasadzie przed południem dnia następnego. Tu widać, że to sobie wyrosło i opadło. To na tym etapie nie ma żadnego znaczenia. Nie ma to żadnego znaczenia. Gdy ja robię chleb w trybie tygodniowym, powiedzmy mój zakwas leży w lodówce tydzień. Dlatego sobie go podkarmiam właśnie dzień wcześniej. Natomiast gdybym piekł chleb na przykład co drugi dzień, to co czasami robię, to zaczynałbym od tego etapu, który jest teraz, czyli powiedzmy wkładałbym zakwas tutaj, powiedzmy, że to jest coś takiego jak teraz. Yy, I nie musiałbym tego podkarmiać, bo on byłby wystarczająco żywy. Nie wiem, czy ja mówię wystarczająco zrozumiale? Być może. Yy, dobra, minął dzień, mamy przerośnięty, podkarmiony. Robimy to jeszcze raz. Dajemy trochę wody. Ja akurat robię pełnożytni chleb. Yy, może być mąka jakakolwiek w zasadzie użyta. Z pszenną pracuje się nawet łatwiej. Łatwiej wyrasta. No i powtarzamy to co wczoraj. Dodajemy woda, mąka. Jeszcze troszeczkę. Hmm, podobna konsystencja jak wczoraj. To nie musi być jakoś perfekcyjnie wymieszane. Nie ma to większego znaczenia.
Ok, no i mamy powiedzmy coś podobnego jak wczoraj, ale teraz musimy być czujni. Teraz odstawiamy ten zaczyn do wyrośnięcia, ale musimy go złapać w momencie, kiedy on będzie rósł. Najlepiej dać to w ciepłe miejsce jakieś, mm, ale na pewno nie w zimne i nie na przeciąg jakiś. I będziemy to po prostu obserwować. Ja zakładam, że dwie trzy godzinki mm, będę miał na uwadze. Będziemy się spotykać za chwilę. Minęła godzinka. O, proszę, jak pięknie. Pięknie rośnie, ale jeszcze go zostawię. Dam mu jeszcze trochę czasu. O, proszę. Pięknie wyrośnięty zaczyn i w takim razie bierzemy się za robienie chleba. Ok. Pięknie wyrośnięty. Żywiutki. Piękny zaczyn. zaczyn. Dobra. Ja to wszystko w zasadzie robię na oko. Ale jak ktoś bardzo nie potrafi, albo się bardzo boi, to mniej więcej proporcje plus minus jeden do jednego, czyli powiedzmy około pół litra, niecałe pół litra wody i około pół litra, pół kilograma mąki, powiedzmy na jeden bochenek, mniej więcej taki. Ja robię w jednym cyklu trzy takie chlebki. Czasem są bardziej wyrośnięte, czasem mniej, czasem są większe, czasem są mniejsze, nie ma to większego znaczenia. Nie chce mi się jakoś strasznie tego mierzyć. Hmm, powiedzmy tak z tysiąc dwieście gram yy, takiego, takiej masy chlebowej daje mi powiedzmy bochenek plus minus kilogramowy, taki solidny, solidny, rzetelny. No. Ja sobie daję na trzy bochenki chleba yy, sześć takich małych łyżeczek, czyli dwie łyżeczki powiedzmy soli na bochenek. Mniej więcej. Ok. <clears throat> Lubię kminek, więc daję sobie kminek. Mielony, nie żałuję.
Na razie to wygląda jak zupa. Dobra, tu mam takie urządzenie stuningowane z większą rączką, z kijem od miotły doklejonym i tym sobie zarabiam chleb. Dobrze jest go właśnie tak ubić, napowietrzyć. Jeszcze potrzebuję troszkę, tak mniej więcej mam na oko to wymyślone, że yy, jeszcze troszkę potrzebuję sobie dorobić. Kropelka wody. Masz. No, konsystencja mniej więcej taka. Jak będzie troszkę gęstszy, nic się nie stanie. Jak będzie trochę mokrzejszy, też się nic nie stanie. Mokry trochę łatwiej rośnie, ale też łatwiej opada, jak się przegapi moment.
No, ostatnio zrobiłem za dużo i mi się wylało z brytwanek, więc zrobię taką porcję. W tym momencie odkładam zakwas właśnie na następne chleby. Nie dodaję tutaj więcej yy, przypraw niż tylko kminek, a pozostałe ewentualne jakieś ziarenka czy coś to dopiero po odłożeniu zakwasu, żeby nie fermentowały w słoiku. Kiedyś miałem za dużo nałożone tych. Niby się nic nie stało, ale no wystarczy taka porcyjka. I do lodówki. O, główne moje przyprawy to słonecznik, to jest jakaś resztka. Akurat wyszedł, zapomniałem zdobyć. Daję bez, bez obawy na taką porcję kilka garści. To już jest kwestia tego, kto co lubi. Czy lubi ktoś coś chrupać w chlebie, czy nie. Ja lubię. Siemię lniane i czarnuszka. Mieszamy. Ok. I będziemy wykładać do blaszek. Generalnie zasada jest taka, że on, jak wszystko jest w porządku, to podwaja swoją objętość. Lub prawie, że podwaja. Czyli będziemy nakładać, no wiadomo, że nałożymy tyle, ile mamy, ale około staramy się tak zrobić, żeby nałożyć połowę, połowę brytwanki. Jak wszystko jest w porządku, jak zakwas jest silny, jak są dobre warunki, no to rośnie jak szalony. No to jak mówię, ostatnio dałem troszkę więcej. Powylewało się. Było trochę zamieszania z tym. Dobra, może szkoda trochę na to czasu, a może nie.
Ok. Ok. Ja biorę brytwanki. Sztuk trzy. Daję na dno po troszkę oleju. Troszkę za dużo się nalało. I po prostu sobie ją tutaj rozsmarowuję, żeby mi ten chleb nie przywarł. Może są jakieś inne super sposoby, ja akurat znam taki i to mi się sprawdza. No tu się troszkę na dużo nalało, więc odkapię. Dobrze jest zrobić to w miarę porówno. Można się posłużyć wagą. Ja sobie czasem ważę, ale dziś zrobimy bardziej na oko. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby potem y, mieć większą kontrolę nad tym, jak to rośnie. No i też fajnie mieć w miarę równe chlebki.
Kiedy są przeważone w tym momencie, no to wszystkie rosną w miarę równo. Jeśli są tak nałożone na oko, trzeba się pilnować, ale zwracać uwagę po prostu. Ok. To tego nie myję, zostawiam aż wyschnie. Przykrywam i robię znowu chlebek, czasami to skrobię. Ok. Mokrą ręką to równam. No, tutaj pięknie mamy połowę brytwanki. Ten będzie pięknie wyrośnięty, już to widać. Tu jest chyba troszkę mniej, ale niewiele. Tu jest też troszkę mniej. Ale są mniej więcej równe. Wystarczająco. I teraz ja początkowo odkładam chleb w ciepłe miejsce, żeby jakby zaczął rosnąć w brytwance na zewnątrz, nie w piekarniku. A później wsadzam do piekarnika i już jakby kontynuuję rośnięcie w piekarniku. Wszystko pokażę, a to dlatego to robię, żeby po prostu w momencie przenoszenia wyrośniętego chleba, rzadko to się zdarza, ale czasem się zdarza właśnie, szczególnie jak się przegapi moment i za długo on rośnie, jak już przerasta w pewnym momencie, że wstrząśnięcie nim powoduje to, że zaczyna opadać, a tego nie chcemy. Chcemy go złapać w momencie rośnięcia i w tym momencie zacząć go piec. Ok, a tu mam akurat <clears throat> taki zapiecek, to jest elegancko cieplutko. Stawiamy sobie chlebki. W zimie jest dobrze, bo nawet gdzieś w bloku czy gdziekolwiek kaloryfery grzeją, można gdzieś blisko kaloryfera postawić. Taki chleb lubi około trzydziestu stopni, żeby to rosło trzydzieści pięć. Podobnoż to jest optymalna temperatura. Tutaj u mnie jest na pewno dobrze. Stawiam go na razie tutaj. Przykrywam szmatką i czekamy. Ok, lampka zgasła, to mi się nagrzało. Powiedzmy, mam tam w środku tak mniej więcej, to nie jest dokładne, ale powiedzmy, że trzydzieści tam trzydzieści trzydzieści pięć stopni. Wyłączam i zostawiam po prostu ten chlebek teraz w środku.
Pięknie to widać po prawej stronie ten, no bo trochę nie było, nie było równo nałożone też. Jeden był troszkę większy, ale widać, że go trochę już podniosło. To naprawdę już teraz nie zajmie dużo czasu. Musicie obserwować, żeby nie przegapić momentu i w odpowiedniej chwili włączyć pieczenie. No, pokażę Wam co i jak. Minęły dosłownie dziesięć minut minęło i widzę, że to już no nie ma co, więc teraz tak robię. Ustawiam sobie góra-dół. Ja ustawiam dwieście dwadzieścia. Jakkolwiek to potem tutaj jest do zweryfikowania, no po prostu u siebie na piecu tak ustawiam. Czy on tam osiąga taką temperaturę, czy nie, to już jest inna sprawa, ale daję to dwieście dwadzieścia powiedzmy mniej więcej. I zostawiam to teraz tak. Od tego momentu, kiedy to robię, ustawiając to na dwieście dwadzieścia, pół godziny, mniej więcej tyle zajmuje czas, aż to mi się nagrzeje, on cały czas tutaj utrzymuje taką temperaturę. Tyle trzymam, ale generalnie dwieście, około pół godziny trzymam na dwieście dwadzieścia. Przeważnie gaśnie mi tu lampka wtedy, że to się jakby nagrzało. Potem przestawiam na dwieście i czekam następne pół godziny, czyli od tego momentu powiedzmy piekę chleb około godziny. Może być troszkę krócej pieczony, może być troszkę dłużej, to już zależy, jaki tam efekt chcecie uzyskać. Yy, przy takim układzie, przy moim chlebie i moim piecu ja mam chrupiącą skórkę, a w środku jest przyjemny, miękki, zresztą to wszystko pokażę. To co, pieczemy po prostu. Pieczemy. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. No ładnie to wygląda, mam nadzieję, że nie opadnie. Nie powinno tak się stać. To co, to na razie tymczasem. Minęło pół godziny. Zmniejszamy na dwieście, a w środku no majstersztyk wyrośnięty, pięknie, okrągły, nieopadnięty, no po prostu prima sort towar. I teraz czekamy jeszcze pół godzinki i będziemy wyciągać. Majstersztyk. Ok, nadszedł ten czas. Minęła godzina. Pięknie wyrośnięty babuś. Podejdź bliżej. Stukający spód oznacza, że jest pięknie wypieczony. Z wierzchu chrupka skórka. Taką lubimy. Następny.
Idealnie. One się trochę różnią, ale to dlatego, że mój piekarnik nie jest idealny. To jest elektryczny taki badziew, który grzałki działają mu jak chcą. W sumie jest już stary. Poza tym ta pół Amica parę razy się psuła, ale trzeba sobie radzić. Jest jak jest. We wszystkim da się upiec. Proszę, ten jest bardziej blady tutaj od spodu. Jednak wiem, że będzie dobry. O. No, troszkę odpocznie i będziemy przekrajać i chrupać. Ok. Trochę przestygło, wystarczająco, żeby przetestować. Wezmę tego, zapraszam. A przyłóż tu bliżej, żeby było słychać chrupanie. Ach. Tak wygląda pięknie wyrośnięty. No pachnie jak chleb po prostu. Bez ściemy. Z masełkiem najlepszy. Troszkę się masełko rozpuszcza, bo jest jeszcze taki leciuteńko ciepły. Tak, spróbujemy go zaraz. A smakuje jak? Jak pierwszy raz. Najlepiej.